Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W dniu dzisiejszym wykonujemy sobie test kamery, tej oto kamery wbudowanej w laptopie, model ConceptD. Jest to urządzenie firmy Acer, które prezentowałem na jednym z moich filmów. Dzisiaj robimy sobie test kamery, ale również test dźwięku, test mikrofonu, który jest wbudowany w urządzeniu. Jak wygląda film? Jak, e, czy jest e, odpowiednia jakość nagrania? Sami ocenicie. Ja w tej chwili mam dość dużo światła włączonego. Zmniejszmy troszkę poziom oświetlenia do jednej praktycznie lampy. I słuchajcie, całkiem nieźle to wygląda, przynajmniej na tej matrycy. No ale oczywiście matryca jest bardzo wysokiej jakości. Ja jeszcze zgaszę całkowicie światło, słuchajcie, i mam w tej chwili tylko i wyłącznie włączoną małą sufitową lampkę. No jakość, jak widzicie, nie jest zbyt dobra, no ale nie ma co się dziwić. Światło dla kamery jest najważniejsze. Od razu po włączeniu, zobaczcie, jakość się poprawiła. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję, że jakość tej kamery spełnia Wasze oczekiwania. Czekam na Wasze opinie, komentarze. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!